Witam wszystkich bardzo serdecznie i witam oczywiście moich gości. Jesteśmy tutaj, nie widać, ale jesteśmy na konkursie filmów krótkometrażowych w ramach festiwalu w Gdyni. Rozmawiamy z twórcami filmu W kręgu, czyli reżyserem Janem Naszewskim i odtwórczynią głównej roli, aczkolwiek to chyba nie jest sprawiedliwe określenie, że to jest główna rola. Powiedzmy, że ta, która wysuwa się na plan pierwszy w roli Moniki, czyli Agnieszka Matan. Witam Was bardzo serdecznie, cieszę się na to spotkanie.
Witamy.
Cześć.
Tak, W kręgu. Ja muszę zacząć od takiego pytania, bo opowiada twój film, wasz film o kręgu kobiet, a robi go mężczyzna. To nie jest podchwytliwe pytanie, bo raczej chciałam cię zapytać o to, jak wyglądał twój research, bo się zastanawiam, czy na taki krąg udało ci się dostać, czy może bazowało to na jakiegoś innym sposobie wymyślenia albo odtworzenia tej sytuacji. Bardzo jestem ciekawa jakby też podejścia twojego do tego tematu, który się wydaje tak strasznie jakoś jednak kobiecy w samej nazwie. Więc bardzo jestem ciekawa.
Mhm.
Mhm.
Wiesz, no po prostu żyjemy w kulturze, w której za mało jest miejsca dla kobiet. Mężczyźni jakoś przejęli media i kulturę, więc my walczymy po prostu o odzyskanie tej przestrzeni dla nich. A przede wszystkim zacznę od tego, że ten scenariusz pisałem razem z Kasią Rodak, więc jest to nasze wspólne, jakby historia jest wymyślona wspólnie i jest ona inspirowana prawdziwym wydarzeniem, które się wydarzyło właśnie na Jazdowie w Warszawie parę lat temu naszej koleżance, która właśnie poszła na taki krąg kobiet, który się odbywał w takim domku fińskim, takiej przestrzeni warsztatowej i tam w tym domku okazało się, że właśnie w zimie mieszkała taka pani, która no właśnie jest w kryzysie bezdomności i tam się rozpętała taka dyskusja, czy ta pani powinna zostać w domku, czy ona im przeszkadza, czy może zostać, czy nie. No i w takim miejscu, gdzie te kobiety przyszły, poczuć kobiecą siłę i wsparcie, same tego wsparcia trochę nie okazały tej kobiecie z zewnątrz. Nam się po prostu z jednej strony wydawało, że to jest ciekawy, dramaturgiczny problem, ale też oczywiście można było jakąś taką komediowość z tego wycisnąć i to na tym nam zależało.
Żeby to jednak działało na dwie strony i faktycznie tak jest, szczególnie, że Agnieszko, ty i twoje duże doświadczenie zarówno w improwizacji, jak i w komedii mogłaś to tutaj wnieść, więc jestem ciekawa, jak wasza współpraca przy tym projekcie wyglądała, na ile to, co Janek i Kasia zaproponowali na poziomie scenariuszowym i też na poziomie pomysłu, żeby ten film zrealizować w taki, a nie inny sposób, na ile to jeszcze było otwarte na to, że okej, wszystko spoko, ale to mogłoby wyglądać jednak trochę inaczej. Gdybyś mogła o tym opowiedzieć ze swojej perspektywy.
Tak, oczywiście ten proces był bardzo otwarty na to, żeby to jeszcze wyglądało inaczej i my mieliśmy dużo prób. Wszystkie osoby, wszystkie dziewczyny, które grają w tym filmie, to są improwizatorki, więc Janek zaprosił taki nasz team kobiet, które ze sobą współpracują i sobie ufają i dobrze się razem bawią. I w czasie prób wyimprowizowałyśmy też wiele tematów. I bardzo w ogóle Ci dziękuję za to pytanie a propos właśnie mężczyzny, który reżyseruje w ogóle grupę kobiet i opowiada o kobietach, bo dla nas w ogóle takim deal breakerem i czymś, co absolutnie nie mogłoby nastąpić i Janek, i Kasia nie mieli takich intencji i dzięki temu mogliśmy razem współpracować, było to, że to nie jest, wiesz, wyśmiewanie się z kobitek, które idą na krąg kobiet. To nie krąg kobiet jest śmieszny, jest to jakieś tło i jakiś powód, dla którego się grupa kobiet zupełnie obcych spotyka, tylko takiego nieprzygotowania często osób, które mają jakiś, tak jak Monika, bohaterka, którą gram, pewne wyobrażenie, jak to będzie, jak będę prowadziła zajęcia terapeutyczne, a jestem też zwykłą osobą, która ma swoje problemy, która może przychodzi z kacem na zajęcia albo ma jakiś problem w życiu akurat i nie będę w stanie udźwignąć problemów innych kobiet, bo jestem tylko człowiekiem. Więc tak samo mógłby być to krąg mężczyzn, tutaj to nie ma takiego znaczenia.
Jasne, też szczerze mówiąc, przepraszam.
Wiesz, dla mnie to było ważne, jeśli mogę powiedzieć jeszcze, Kaja, że dla mnie, żeby trochę dodać tego, co Agnieszka powiedziała, że dla mnie to po prostu jest film o braku porozumienia, to znaczy w jakimś sensie w takiej przestrzeni, w której powinno być łatwo się zrozumieć, de facto te różnice, które są pomiędzy nimi, te takie potrzeby i jakieś motywacje tych bohaterek, które są na takich odległych biegunach i często przy takich przeciwstawnych wektorach, one nie pozwalają im się zrozumieć ze względu na klasę, ze względu na pochodzenie, ze względu na właśnie odrębne potrzeby.
Jasna sprawa, ten motyw komunikacji, który się tutaj wysuwa na plan pierwszy i to, że mamy ten obiekt, nie będę zdradzała, co to jest, pokazuje niewidzialny obiekt, który <laughs> tak, który pomaga się ludziom niby skomunikować, taka jest jego funkcja.
Przedmiot mocy. Mhm.
Mam wrażenie, że w pewnym momencie ktoś na pewno nim rzuci, bo już wszyscy są strasznie zdenerwowani, wszystkie są strasznie zdenerwowane całą tą sytuacją. Więc zgadzam się z tym, że to jednak gdzieś tematycznie komunikacja staje się tutaj kluczowym elementem. I też cieszę się, że powiedziałaś, Janku, i to też widać w waszym filmie, że kwestia różnic pochodzenia tych kobiet dochodzi bardzo mocno do głosu. Ale zapytam też, bo Agnieszka o tym wspomniała, jak tobie jako reżyserowi pracowało się właśnie z osobami, które przyzwyczajone są do tego, że reagują bardzo żywo na to, co się dzieje i niekoniecznie zawsze podążają za jakimś planem. Mam na myśli tutaj odniesienie do improwizatorek, więc gdybyś mógł o tym ze swojej reżyserskiej perspektywy trochę powiedzieć.
Wiesz, to był dla mnie świadomy wybór, po pierwsze, bo ja dużo jakby funkcjonuję w tym świecie improwizacji przez Agnieszkę, przez tych naszych przyjaciół, którzy po prostu w Warszawie improwizują i robią komedię. To są ludzie, którzy są bardzo zdolni, bardzo sprawni technicznie i mają, że tak powiem, no, taką lekkość i naturalność już w tym graniu komediowym. I tego mi brakuje trochę w kinie i chcieliśmy zrobić taki eksperyment, czy to się da się przełożyć, czy wykorzystanie tego ich skillu w jakiejś takiej formie bardziej no, konkretnej, jaką jest scenariusz. I zrobiliśmy wszystko, żeby można było wykorzystać te dwie rzeczy, to znaczy normalnie mieliśmy próby, najpierw na Zoomie dwie próby czytane, potem było kilka prób na żywo i tak naprawdę jak dziewczyny już znały scenariusz z tych prób czytanych na Zoomie, to dla mnie najciekawsze rzeczy wyszły właśnie na tych próbach na żywo, bo wtedy dużo daliśmy sobie przestrzeń, daliśmy sobie czas i daliśmy sobie taką bezpieczne miejsce, żeby one mogły też troszkę poimprowizować, troszkę pointerpretować te rzeczy, troszeczkę pozmieniać jakieś motywacje tych bohaterek, jak one to czują przez siebie. Trochę tych prób ponagrywaliśmy, żeby wiedzieć mniej więcej, jaka jest dynamika. Też takie w ogóle opowiadanie w jednym miejscu, w tej formule kręgu jest jakimś wyzwaniem, tak żeby to pokazać, żeby to nie było nudne, żeby to nie były tylko gadające głowy. I generalnie jest tak, że wydaje mi się, że dużo z tego scenariusza, jeśli chodzi o koncepcję i formę i historię, zostało w tej historii, natomiast powiedziałbym, że to większe rzeczy, które mnie śmieszą realnie już w tym filmie, to wyszły na próbach, które i to były dane od dziewczyn. Takie psztyczki, takie jakieś szpilki wbijane, jakieś takie awkwardowe, dziwne sytuacje. To bardzo wyszło naturalnie właśnie z prób. I pewne rzeczy my sobie wyobrażaliśmy, że będą śmieszne i pewne rzeczy z tego wypadły, a pewne weszły, ale dziewczyny bardzo podkręciły i my jakby nie baliśmy się tego, ja się tego jakoś tam nie bałem, żeby to po prostu powkładać jeszcze, to co nam wyszło z prób i potem odtworzyć to na planie, gdzie już był po prostu scenariusz napisany, uwzględniając te rzeczy, które wyszły z prób. Gdzieś tam sobie właśnie zgodziliśmy się, że to działa. No i potem już odgrywaliśmy te sceny dubel po dublu z różnych perspektyw, po prostu już według scenariusza, który był finalny. Natomiast jedna rzecz była ciekawa dla mnie, to znaczy na koniec rzeczywiście był taki moment, że już wszyscy byli bardzo zmęczeni, siadła tak energia i miałem wrażenie, że kurczę, to już nie jest śmieszne, to już nie jest śmieszne, to jakiś dramat z tego zrobił, to już po prostu to miała być komedia, a my tu po prostu jesteśmy, wiesz, z bezdomną kobietą i te wszystkie wrzeszczą na siebie, nie są, wszyscy są niemili i miałem taki, patrzę na operatora i myślę sobie, stary, my tutaj coś, to nie działa, nie wiem, o co chodzi, nie? I po prostu wzięliśmy i po prostu poszedłem do dziewczyn, zrobiliśmy tam 10 minut przerwy i powiedziałem, słuchajcie, róbcie co chcecie. Po prostu chyba, nie, chyba Agnieszka, ty powiedziałaś, nie daj nam to zagrać tak jak chcemy, nie? I mówię po prostu super, no to w związku z tym, że mieliśmy jeszcze czas i po prostu te ostatnie tam dwa duble były takie po prostu, przebieg tego filmu był na takiej, naprawdę na pełnej, gdzie częściowo po prostu ktoś się tam zagrywa i robi głupie, dziwne miny, wrzeszczy i tak dalej i myślisz sobie, Boże, to nie może tak wejść do filmu, bo to będzie bez sensu, ale jedna na przykład reakcja czy jedna scena nagle dała taką energię, że chyba jest ten monolog taki Agnieszki, że jak wygarniasz tej prawniczce, że już masz jej dosyć i tam po prostu nawet jak robiliśmy dźwięk, to dziewczyna od dźwięku powiedziała, że nigdy nie widziała, żeby ktoś na jednym oddechu taką litanię po prostu wygłosił jakby inwektywów pod czyimś adresem. Więc no to było naprawdę i tam widać było to naturalność i nam się to jakby, to co chcieliśmy przenieść, tą energię, która jest w improwizacji, udało nam się, myślę, częściowo przenieść po prostu na ten ekran i dla mnie to było ciekawe.
Brzmi to jak takie spełnione faktycznie wydarzenie, które odbyło się niejako w kręgu. Musimy już kończyć nasze spotkanie. Porozmawiamy jeszcze o tym filmie na festiwalu. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas i trzymam kciuki za Was. I miłego i spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kto nas ogląda. Życzymy go wszystkim.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki, zapraszamy na pokaz.